Nienawidzę skurwysynów kierowców, co jedzie kurwa na zakazie osiemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt pięć. Jak się tylko kurwa zakaz kończy, dojeżdżasz do niego, jeb kurwa dziewięć trzy idzie. No co za kurwa rasa. Co wy kurwa macie w tych głowach? To samo kurwa na krajówce w Polsce. Jedziesz autostradą, jedzie kurwa osiemdziesiąt. Chcesz go cyknąć, kurwa, jesteś w połowie. Jak przypierdoli, osiem jeden, dziewięć jeden idzie i tyle. Co to kurwa się porobiło? Czy to jakaś Ukraina kurwa siedzi? Czy te Pakistańce co przyjechali? No nie mam pojęcia, ale co to się kurwa dzieje? To już lepszy ten osobówkarz kurwa, co ci zajedzie drogę, posapie, posapie się obudzi i pojedzie kurwa. A taki kurwa no nie da cię puścić no. I następny zakaz się zrobi znowu zwalni.